Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i dzisiaj odpalamy potężne nagrody za FUT Champions na moim głównym koncie. A jakie to będą nagrody, przekonamy się już za chwilę, bo zostały mi trzy spotkania i mam rekordowy bilans jak na ten moment FIFA, czyli bilans piętnaście dwa. Ale zanim mecze decydujące i zanim paczki, to umówmy się, dwa tysiące łapeczek do góry i widzowie, robimy S B C. Robimy S B C bardzo drogie, robimy S B C, które może zmienić wszystko, jeśli chodzi o ten klub, a S B C wygląda właśnie tak. To S B C na ten moment kosztuje milion trzysta tysięcy, więc jak widzicie mam tylko trzysta tysięcy, ale jeśli wbijemy te dwa tysiące łapeczek do gry, to umówmy się, że posprzedaję jakieś karty i zrobię co w mojej mocy, żeby chociaż jedno to S B C, e, zrobić. I standardowo napiszcie w komentarzu, jeśli już wy potrafialiście coś w tym S B C, jeśli to wy już mieliście okazję coś fajnego, e, w ogóle zrobić to S B C, jeśli mieliście okazję, e, coś fajnego trafić. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Aktualny bilans piętnaście dwa. Dobrze się gra tym składem, bo zmieniliśmy skład, przypominam. E, to jest nowy skład, to jest skład, którym gram po raz pierwszy FUT Champions i jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Jest godzina czwarta w nocy, bo dosłownie, e, kilka godzin temu wróciłem z Ekstraklasy. E, no i streamka odpaliłem dla widzów, którzy byli na streamku, o bo... Dobra, ja z nim grałem i wygrałem dwa jeden, ale to jest soj, bardzo ciężki mecz to będzie. No jest czwarta w nocy, ostatni dzień FUT Champions, więc no tu nie ma już łatwych przeciwników. Dla widzów, którzy byli na streamie i jeśli tego streama wywaliło, a wywaliło, to wywaliło przez muzyczkę. Niestety ten mecz, który graliśmy, przegraliśmy. No i lecimy, lecimy, trzy spotkania. No i widzowie, ogólnie wróciłem z Ekstraklasy po bardzo zaciętych spotkaniach. Zawodnicy tam no, no, no weszli na swój najwyższy poziom, tak naprawdę każdy z nich i od razu gra się lepiej. Po takich meczach, po takiej analizie tych spotkań od razu gra się po prostu lepiej, przyjemniej i w ogóle wszystko inaczej, łatwiej wychodzi, dlatego też mamy bilans piętnaście dwa i zobaczymy, co się uda zrobić z tego bilansu ostatecznie. Wow! Ależ ładny słupeczek, ale no... Słupeczek to nie bramka, a powinno być, bo to ładne wykończenie na zielonym, pięknie, wszystko dobrze zrobione.
Tak jest, do pustaczka. Ładnie. Ładnie, Puskarz. jeden do zera. No i to jest właśnie też coś, co, czego nauczyłem się po prostu dzisiaj. Yy, komentując i analizując te spotkania chłopaków, yy, no spokojne rozgrywanie akcji, takie szukanie tego podania jeszcze w polu karnym, nie granie aż tak na pałę, co ja lubię robić. To robi wrażenie, widzowie. No i mamy jeden do zera. To ta akcja to jest idealne odzwierciedlenie tego, co się właśnie, czego się nauczyłem dzisiaj. Naprawdę. No, no kur... No kurde, dobrze. No gdyby znowu fineska taka piękna na zielonym i kurde zakończona znowu spojeniem czy tam innym aluminium. Nie mogło być, nie mogło być, no ale mamy, mamy na szczęście. Puskas znowu, znowu strzela. No w tym meczu pokazowym, takim gdzie ogłaszałem mój składzik, Puskas no nie spisywał się jakoś mega dobrze, fenomenalnie, a tutaj no dwie sytuacje, dwie bramki. On się nie chwali, on ma talent, widzowie. A jak robić globalne zadymienie, to, to właśnie w taki sposób. Ten mecz był zbyt łatwy, widzowie, dla mnie. No i mamy dwa do jednego, pięćdziesiąta druga minuta. Karny! Czerwona kartka! Nie, no czemu to nie jest czerwona? Halo! Kto to ma strzelać? Niech Puskas strzela. Mamy to, pewniaczek! trzy do jednego. Ale no głupi faul w sumie. No i zadymiamy jeszcze. Dwie minutki, trzy do dwóch. Dobra, wygrywamy. Wygrywamy, mamy szesnaście winków, więc jest dobrze, bo te nagrody już wiemy, że będą nie najgorsze, no ale tutaj jest atak na osiemnaście winków, żeby to były nagrody rekordowe. Bo osiemnaście winków jeszcze w tych nowych y, zasadach, jak weszły te nowe rangi, to jeszcze nie miałem. Więc tutaj te dwa mecze, no to będzie walka, po prostu będzie walka. szesnaście dwa na ten moment. Atakujemy, co tu dużo gadać, atakujemy. E, no ale trzeba tutaj pana Zinedina Zidana troszeczkę odzyskać. Może troszeczkę nielegalnie, ale odzyskamy, no bo zagramy sobie skład Batelsy, wyjdziemy se i se Zidane powróci do naszego składu. No i meczyk numer dwa w dzisiejszym odcinku. Let's go! Walka. Piękna akcja. Cudownie znalazł tam Mbappé. Oj, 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 oj. Nie wygląda to za dobrze. Peter, musisz.
Ach. Odbieramy w takiej sytuacji nagrody za trzecią rangę, co i tak myślę, że jak nagranie FUT Champions o godzinie pierwszej w nocy, w tym momencie odbieram o czwartej pięćdziesiąt siedem i tak nie jest złym wynikiem i biorąc pod uwagę e, to, że mamy nowy składzik, to wszystko co najlepsze przed nami. Może w przyszłym tygodniu zaatakujemy jakąś jeszcze lepszą e, rangę i zobaczymy, jak to będzie. E, mamy trzy piki do otworzenia, więc odpalmy, odpalmy. Są ciekawe karty i na przykład trafiamy Kokę. W porządku. No, dobra karta. osiemdziesiąt sześć overalla to zawsze cieszy i zawsze fajnie jest takiego Kokę trafić. Mamy Robertsona osiemdziesiąt dziewięć. PogChamp. I zobaczmy, co będzie w ostatniej karcie. W ostatnim piku. Bo, bo ostatnią kartą to będzie Dawid Soria. Dawid Soria, zawodnik, który yy, u Szymona Bla-, Błachowiaka, no, zrobił zadymienie. E, dobrze, ja może te karty w jakiś sposób przepalę, żeby ich nie marnować. Czy to jest dobry pomysł? Dobry pomysł, bo zawsze warto nie marnować kart, jeśli mamy tylko i wyłącznie taką możliwość. Zobaczmy, na co mamy opcję przepalić, bo jestem ciekawy, jak wygląda w ogóle ten pik e, po ikonę. N C P N C, ja cię kręcę, naprawdę, oj, oj, oj. A jakie paczki tutaj dali? Ja cię kręcę, no to jest hit, widzowie. No moim zdaniem to jest hit. Dali y, paczkę z Prime'em lub Momentum za milion trzysta i paczki, jakie tam są do zrobienia, do zgarnięcia za T S B C, no są, no są żenujące, po prostu są żenujące, naprawdę. No nie, dobra, przepalanko. Dzięki temu tego Ben-, Bennacera ratujemy od Quicksella, ale niestety cała reszta będzie musiała zostać squicksellowana. Sześć paczek mamy, e, więc wykorzystajmy teraz tego Bennacera, wyślijmy do klubu i przechodzimy do tych naszych siedmiu paczek wypracowanych dosyć ciężko, dosyć ciężko, ale zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Banery w pierwszej paczce to jest paczka chyba ta niewymienna, Alvaro Morata osiemdziesiąt trzy, okej, i no tak. Niewymienni zawodnicy, więc spoko. Teraz będzie paczka za... Mm, za co? Za S B C, tak? Za, za chyba za... Za tą ikonę. Za to jedno, jedno S B C z ikoną. Mamy Barellę osiemdziesiąt cztery, w porządku. No, dobrze, dobrze, dobrze. I teraz, moi drodzy, przechodzimy do tych najlepszych paczek. Dwie paczki za pięćdziesiąt tysięcy, paczka Ultimate i dwie paki za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Let's go! Powiem tak, no niech odda, bo jak nie odda, to będziemy musieli znowu dokonywać zmian w składzie, a nie chciałbym, Van Dijk, no nie, delikt. Nie chciałbym dokonywać jakichkolwiek zmian w mojej jedenastce, bo gra się nią po prostu dobrze.
E, ale jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba, cytując klasyka. Więc jeśli bijecie dwa tysiące łapeczek do góry, widzowie, to będziemy robić w tym tygodniu, no dzisiaj, na streamie w zasadzie, dzisiaj stream dwudziesta pierwsza plus minus, na tym kanale YouTube będziemy streamować, gdzie będziemy robić to S B C, opaczkę z ikoną Prime lub Momentum dziewięćdziesiąt dwa plus. Jestem bardzo ciekawy, czy w ogóle to odda. Jestem ciekawy też waszego, waszej opinii, czy to w ogóle się opłaca robić, czy nie. No bo paczki, z mojego doświadczenia, paczki raczej nie oddają. Może to się zmieni, widzowie. Może, no... Włochy. R F. Pellegrini osiemdziesiąt cztery. To nie ratuje. To nie ratuje, nie pomaga. Jak tam są S B C, gdzie osiemdziesiąt osiem skład trzeba przepalać, osiemdziesiąt dziewięć, matko jedyna, to te ify sobie możemy wsadzić. Wszyscy wiemy gdzie, wiemy gdzie. Hiszpania, C B. Och, dobra, dwa walkouty. No zawsze trzeba się cieszyć z dwóch walkoutów, widzowie. Naprawdę, mamy czasy, jakie mamy. Te walkouty nie są gwarantowane. No ale nie mieliśmy nawet overall osiemdziesiąt sześć. To jest najprzykrzejsze w tym wszystkim. Słaby walkout i Włochy. Matko jedyna. Sirigu. Och. No muszą, muszą coś pozmieniać w tym FUT Champions, żeby to wszystko miało ręce i nogi, bo na ten moment no nie wygląda to, nie wygląda to najlepiej, jeśli chodzi o atrakcyjność tych nagród i atrakcyjność tego, co można w tych paczkach potrafiać. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. My widzimy się dzisiaj na streamie dwudziesta pierwsza plus minus. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.